Dzwonek był, szkoła nara, buty w kąt, herbata para. Miasto zwalnia, głowa też. W końcu mogę złapać oddech, wiesz. Zeszyt leży, patrzy krzywo, jakby pytał, co ty na to? Ja mu mówię, spokojnie, ziom. Nie wszystko musi być zrobione w mig. Praca domowa? Spoko, dam radę. Najpierw chwila, potem ogarnę. Bez spin, bez dram, na luzie gram. Jakoś to będzie, jak zawsze. Bam. Czas się ciągnie, muzyka gra, myśli płyną gdzieś nie tam. Jedno zdanie, potem dwa. Nagle kartka sens już ma. Nie jest ciężko, tylko trzeba złapać rytm i trochę chęci. Nie od razu, nie na siłę. Każdy krok coś zmienia w świecie. Praca domowa? Spoko, chill. Niech ten wieczór wolno płynie. Chill. Krok po kroku, bez presji. Jutro w szkole będzie easy. 5 minut przerwy. Potem wracam. Już nie uciekam, już nie zwlekam. Nie dla ocen, nie dla strachu, tylko żeby wiedzieć trochę więcej. Gdy zamykam w końcu zeszyt, czuję spokój. Serio. Check it. Nie było źle, nie było dram. Dałem radę. Tak jak chciałem sam. Praca domowa? Spoko, dam radę. Na spokojnie, bez przesady. Bez spin, bez dram, na luzie gram, jakoś to będzie. I jest bam.